Piotra Wykłady z ekonomii.
i Pawła. Wykłady z ekonomii. Zapraszamy!
Zapraszamy!
W tym filmiku będziemy mówić, rozmawiać o realnych i nominalnych stopach procentowych. Zacznę od tego, że nominalne, czyli rynkowe stopy procentowe to stopy odnoszące się do określonego okresu, wyrażone są najczęściej w stosunku rocznym i co najważniejsze, bez uwzględnienia częstotliwości naliczania odsetek i najważniejsze, bez uwzględnienia stopy inflacji. W tym temacie będziemy mówili o różnicach pomiędzy stopami realnymi i nominalnymi. Natomiast zanim zaczniemy, chcę Wam przedstawić wzory, którymi będziemy się posługiwać. Wzory te prezentują się następująco. Wzory są przed Państwem przedstawione. Teraz po kolei omówimy krok po kroku następujące wzory. Pierwszy wzór RR to 1 plus Rn przez 1 plus i w dolnym indeksie x minus 1. Co to jest? Jest to realna stopa procentowa RR. W liczniku mamy 1 plus nominalna stopa zwrotu z tej inwestycji, załóżmy, przez 1 plus stopa inflacji w państwie X, czyli na przykład gdyby to było w Polsce, to byłoby 1 plus, załóżmy, IPL, czyli stopa inflacji w Polsce. Dalej NREF to się równa RN razy 1 minus T. Teraz bardzo ważne, żebyście w trakcie rozwiązywania zadań nie mylili RN-a, który jest podany zarówno tu, jak i tu, z RR. Realna, a nominalna stopa procentowa czy stopa zwrotu to poważna różnica, więc proszę na to zwrócić uwagę. Czyli ten drugi wzór to jest NREF. I NREF, czyli nominalna efektywna stopa procentowa, to nominalna stopa zwrotu razy 1 minus stopa opodatkowania zysków kapitałowych. Trzeci wzór. I tu uwaga, będziemy troszeczkę rozmawiali, sobie zaznaczę 4 i 5 również. I teraz, szanowni Państwo, bardzo ważna rzecz.
Tu w treści i wyjaśnieniach odnośnie nomenklatury opisałem tylko raz realna efektywna stopa procentowa. Natomiast spójrzcie, mamy trzy wzory. Od czego one zależą? Pierwszy wzór RF1 to jest 1 plus NRF, czyli nominalna efektywna stopa procentowa w liczniku, w mianowniku 1 plus stopa inflacji w państwie X minus 1. Jest to wzór dla, uwaga, realnej, efektywnej stopy procentowej, natomiast jeżeli jest to inwestycja jednoroczna. Jeden rok używamy tego wzoru. W przypadku, gdy mamy, załóżmy, dwuletnią inwestycję, to najpierw obliczamy roczną, a następnie korzystamy ze wzoru na RF2, czyli 1 plus RF1 do kwadratu minus 1. I wtedy obliczamy tą realną, efektywną stopę procentową z dwuletniej inwestycji, załóżmy w obligacje skarbowe. RF3 natomiast obliczamy w przypadku, gdy mamy oczywiście znany RF. I teraz tutaj spójrzcie, nie ma podane, czy to jest RF1 czy RF2. Wynika to z faktu, że niewiadomym jest w treści zadania, dopiero poznamy, czy jest to inwestycja roczna, czy dwuletnia. Natomiast w samej nomenklaturze nie jest to wiadome, czy użyjemy jedynki, czy dwójki, więc zostawiam tutaj RF razy 1 plus delta K, czyli zmiana wartości kursu walutowego. Wzór na delta K podaję poniżej, gdzie K końcowe to jest wartość kursu walutowego na koniec inwestycji, KP to jest wartość kursu walutowego na początku inwestycji, a delta K to ta różnica i tu korzystamy z tego wzoru. Teraz, który wzór użyjemy, to tak naprawdę zależy od treści zadania. Proszę te wzory gdzieś może zapisać sobie, żebyśmy mogli spojrzeć na nie za każdym razem, gdy będziemy rozwiązywali to zadanie. Ja będę się starał wytłumaczyć jak najlepiej, dlaczego ten wzór, a nie inny. No i co? Mam nadzieję, że na razie to wystarczy. Będziemy teraz rozwiązywali przykładowe zadania i mam nadzieję, że zrozumiecie samą ideę używania czy użytkowania odpowiedniego RF-u do odpowiedniego zadania. Ok, to zapraszam do kolejnego filmiku.